Trzydziestu pięciu wystawców firm, instytucji i uczelni wyższych zaprezentowało swoją ofertę podczas Jasielskich Targów Pracy, Edukacji i Kariery. Wydarzenie adresowane było do młodzieży szkolnej, studentów oraz osób poszukujących pracy.
Liczymy tutaj na, na rozmowy z młodymi ludźmi, nie tylko z młodymi, ale z ludźmi, którzy też obecnie pracują, ze względu na to, że e, cały czas poszukujemy też nowych ludzi do pracy. E, Wiele, wiele zawodów tutaj oczywiście e, jest branych pod uwagę, e, jak produkcja, jak montaż, jak obsługa maszyn, jak technolodzy, operatorzy, bardzo wszechstronnie.
Szukamy pracowników zarówno na wydziały produkcyjne, do kontroli jakości, pomocników operatora, operatorów, operatorów wózków widłowych, pracowników do działu jakości. Oferujemy również płatne praktyki wakacyjne zarówno dla absolwentów szkół średnich, jak również dla studentów i absolwentów studiów w okresie czerwiec-wrzesień. Mamy również ciekawą ofertę do działów sprzedaży.
Myślę, że na takich targach ja i moi rówieśnicy oczekujemy fajnych i ciekawych ofert pracy na pewno i po prostu chcemy zapoznać się, jakby nawet, jakbyśmy nawet nie chcieli iść na studia, bo nie każdy ma chęci na studia iść. E, jakie są oferty pracy tutaj u nas w Jaśle, czy tutaj w powiecie.
Targi zorganizowało miasto Jasło w partnerstwie z Jasielskim Stowarzyszeniem Przedsiębiorców.
Zgromadziliśmy tutaj zarówno przedstawicieli przedsiębiorców, jak też szkoły ponadlicealne, licea, szkoły średnie, ale też uczelnie wyższe.
Zgłoszeń było więcej, niż mamy do dyspozycji miejsc. Są też firmy z okolicznych miast. W sumie na tej hali jest dzisiaj trzydziestu pięciu wystawców. Zdecydowana większość to firmy oferujące atrakcyjną pracę, staże, praktyki. Są też uczelnie wyższe, głównie techniczne, z Krosna, z Rzeszowa, z Krakowa i parę firm doradczych, edukacyjnych.
Hala Jasielskiego Mosiru podzielona została na dwie strefy, edukacyjną oraz warsztatową. W strefie warsztatowej goście odwiedzający Jasielskie Targi Pracy, Edukacji i Kariery mieli okazję porozmawiać między innymi z profesjonalnym trenerem biznesu.
Przede wszystkim chcemy, żeby ci, którzy poszukują pracy lub też zamierzają zmienić swoje obecne zatrudnienie, mogli się tutaj zorientować, na co mogą liczyć, podnieść swoje kwalifikacje, ale też w ramach indywidualnych spotkań z doradcami dowiedzieć się, co mamy im do zaoferowania.
Wydarzenie zorganizowano w ramach projektu Jasło Moje Miasto, Mój Dom.